Dobry wieczór. Jest godzina dwudziesta druga. Dzisiaj mamy szczególny dzień, bo y, Środę Popielcową, y, pierwszy dzień Wielkiego Postu. To już kolejny post w naszym życiu, więc chciałabym, żebyśmy rzeczywiście ten post przeżyli szczególnie. Inaczej niż te, które do tej pory przeżywaliśmy. Postanowiłam, że od dzisiaj każdego dnia podczas dobranocek poetyckich będą czytane poszczególne stacji Drogi Krzyżowej, które bardzo mocno zakorzenione są w naszym codziennym życiu. Zatytułowałam to, te nasze spotkania, Dobranocka poetycka w drodze. No bo tak naprawdę wszyscy jesteśmy w drodze. Jesteśmy takimi gośćmi tutaj na ziemi i jesteśmy tylko przez chwilę. Więc bardzo serdecznie Was witam na pierwszej dobranocce poetyckiej w drodze. Trochę nastrój też zrobiłam inny, żeby podkreślić, że jest to post. I będzie to w ten sposób przygotowywane, że najpierw będę, wybrałam sobie jeden tekst, którym codziennie będę rozpoczynała nasze spotkanie. Codziennie będzie ta sama modlitwa. Potem muzyka bądź pieśń, która nas wprowadzi w nastrój stacji, a potem będzie stacja Drogi Krzyżowej. Witam Was bardzo serdecznie. Dobry wieczór, Pani Teresko. Dobry wieczór, Iwonko. Jest Pani Jadwiga. No i zbieramy się, zbieramy. Widzę, że już nas jest trochę osób. Jest Małgosia. Słuchajcie, no to zaczynamy.
Pozwól mi, Boże, być mądrym, ale nie przemądrzałym, dumnym, ale nie zarozumiałym, radosnym, ale nie śmiesznym. Daj mi wiarę, która potyka się o kamienie niepewności. Daj ufność, daleką od naiwności. Daj odwagę, bo ona daje początek pięknym chwilom. Obdarz prawdą i rozwagą w podejmowaniu decyzji. Chcę być cichym, ale nie głuchym na ludzi. Bogatym, ale nie zachłannym. Marzycielem, ale nie oderwanym od życia. Nie żałuj cudów, szczęścia i miłości. O małą garść życia proszę. Dzisiaj rozpocznę pieśnią Uwielbiam Twoje imię, którą wykonuje mój przyjaciel Marcin Jajkiewicz. Dajcie mi tylko znać w komentarzu, czy słychać.
Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane w krwawej męce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów. Sławię Twoją miłość, o Zbawco mój. Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane w krwawej męce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów. Sławię Twoją miłość, o Zbawco mój.
Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane w krwawej męce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów. Sławię Twoją miłość, o Zbawco mój.
Rozważania będą pochodzić z drogi krzyżowej Szukam człowieka. Jest to tekst, który napisałam na drogę krzyżową z tamtego roku, a była pandemia, więc nie udało nam się poprowadzić tej drogi krzyżowej w kościele, tylko była online. Chciałabym te teksty przypomnieć. Stacja pierwsza. Piłat. Ludzie istnieją wszędzie, ale człowieka trzeba czasem długo szukać. Gdyby tak można było zliczyć wszystkie słowa, te dobre i te w myślach zatrzymane, na pewno powstałaby droga do nieba. Słowo ma wielką moc, największą, jeśli płynie z serca. Ponadczasowe są słowa Jezusa. One leczą, uczą, tłumaczą, wzruszają. Pełne wiary umacniają wiarę. Pełne ufności przywołują nadzieję. Pełne ciepła przytulają miłość. Przy pierwszej stacji padają słowa niosące ból, kłamstwo, zazdrość, niesprawiedliwość, nienawiść i śmierć. Słowa niosące łzy, których świat nigdy nie zatrzyma. Póki żyjemy, mamy czas coś zmienić w życiu. Zmieńmy patrzenie na drugiego człowieka. Nie sądźmy, nie oceniajmy. Dajmy szansę i podajmy dłoń.
Pamiętaj, gdziekolwiek wyruszysz, zabierz ze sobą miłość. I właśnie z miłością rozpocznijmy ten Wielki Post i nasze wędrowanie. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za to, że jesteście i chcecie, żeby tą drogę krzyżową przejść razem. Stacja pierwsza, Piłat. Myślę, że w każdym z nas jest wiele z Piłata. Często boimy się, często uciekamy, często umywamy ręce od odpowiedzialności, udając, że nie widzimy, nie słyszymy, nie mamy czasu. Zobaczmy, ile w nas jest cech Piłata i z miłością próbujmy to zmienić. Życzę Wam dobrej nocy i zapraszam na jutro, również o godzinie dwudziestej drugiej. Dobrej nocy.
Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane w krwawej męce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów. Sławię Twoją miłość, o Zbawco mój.